Wiesz, kiedy najbardziej tracisz energię i moc kreowania biznesu na Twoich warunkach, naprawdę zarabiania dobrych pieniędzy, przyciągania idealnych klientów, którzy płacą taką cenę, na jaką zasługujesz, gdzie w końcu możesz zarabiać 6, a nawet 7 cyfr. Kiedy przestajesz być sobą i zaczynasz naśladować innych, kiedy patrzysz się, co się dzieje na rynku i zaczynasz podążać za tym, kiedy próbujesz być kimś innym, bo widzisz, że ktoś na tym zarabia. Wtedy zabierasz sobie swoją autentyczność, tą specjalną energię, która jest tylko w Tobie, oparta o Twoje życie, o Twoje doświadczenia i wyzwania. Twój idealny klient przyjdzie do Ciebie i zapłaci Tobie niesamowite pieniądze, premium pieniądze za Twoją autentyczność i rozwiązanie, które będzie płynęło prosto od Ciebie, z Twojego serca. I to właśnie robimy na Alchemii Bogactwa Mastermind, gdzie uczę Ciebie, jak wejść w swoją autentyczność, jak wydobyć tą niesamowitą autentyczną energię, tą moc, która jest w Tobie i przekuć to na biznes, na strategię. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, napisz słowo alchemia, a ja powiem Tobie więcej.